Zaraz mu zgubię rękawiczkę i potem go wyślę. Ale tak, żeby było wszystko widać. Po zgubę. Tu będzie dobre miejsce. O, super będzie. Nie? Tu, żebym widziała. Potem ewentualnie tu zostawimy. 2, 3, 4. Mam nadzieję, że nikogo nie będzie, nikt mi jej nie podniesie. No, pięknie ją widać. Mamy na lekkim zoomie. Mamy na lekkim zoomie. Nastała cisza. Zguba! Poszły! O, pamiętał. Puść. Znaczy, zrobiłam z piłką. <laughs> Dobrze. Super! <laughs>